Drodzy maturzyści, było takim zwyczajem przed wielu laty, że kardynał Franciszek Macharski odprawiał tę mszę świętą i głosił wtedy też kazanie. I mówiło się w Krakowie, właśnie wśród maturzystów, że trzeba przyjść wtedy na tę mszę z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że już więcej człowiek się nie nauczy, więc trzeba przyjść po ostatnią deskę ratunku, może Duch Święty mnie natchnie i jakoś tę maturę napiszę. Ale drugi powód był taki, że mówiło się, że kardynał Macharski miał takiego ducha proroczego i zawsze odwoływał się w kazaniu do jakiegoś przykładu z literatury, a dzień później na maturze z języka polskiego była właśnie dokładnie pytania dotyczące tego dzieła. Więc jak chciało się wiedzieć, z czego będzie matura, to trzeba było przyjść posłuchać kardynała Macharskiego. Cóż, nasz problem jest taki, że kardynał Macharski nie żyje i obawiam się, że duch proroczy wraz z nim. Więc raczej nie powiem wam, z czego będzie matura jutro. Ale myślę, że możemy się pochylić dzisiaj w czasie tej mszy świętej nad takim pytaniem, co to znaczy zdawać egzamin dojrzałości. Bo tak zwykliśmy nazywać właśnie egzamin maturalny. Myślę, że chyba nie trzeba nikogo jakoś bardzo przekonywać, że bardzo chybione jest myślenie, że to jest egzamin, który przypieczętowuje już osiągniętą dojrzałość. Że jak zdam maturę, to znaczy, że jestem dojrzałym człowiekiem. Że wcale to nie jest tak jednoznaczne. Ale na pewno jest tak, że ten egzamin jest jakiegoś rodzaju bramą do dojrzałości. I nawet ta dzisiejsza uroczystość Matki Bożej może nam to jakoś pokazywać. Właśnie przypatrując się Maryi, Maryi, która bardzo często, chociażby na tym najbardziej znanym wizerunku ikony jasnogórskiej, jest przedstawiana w ten sposób, że trzyma na swoim lewym ręku Pana Jezusa, a prawą ręką na Niego pokazuje. I ten typ wizerunku nazywamy hodegetria, co znaczy wskazująca drogę, albo można też przetłumaczyć przewodniczka. Tak jakby Maryja pokazywała nam, że zarówno wiara, jak i życie musi być nieustannie drogą. Celem tej drogi jest zjednoczenie z Chrystusem, na którego wskazuje.
Ona może być na tej drodze przewodniczką, czyli tą, która zna tę drogę i nas przez nią prowadzi. Ale życie jest drogą, a więc miejscem nieustannego procesu i miejscem nieustannego rozwoju. I dojrzałość również jest w tym sensie pewnym procesem, jest drogą do osiągania, a nie jeden egzamin, który ją już jakoś przypieczętowuje. Więc co to znaczy być dojrzałym? Bardzo często jako pierwsza definicja dojrzałości pojawia się takie myślenie, że być dojrzałym to znaczy być uniezależnionym od innych. Że staję się dojrzałym, to właśnie uniezależniam się chociażby od domu rodzinnego, od rodziców. Pewnie wielu z was po napisaniu matury, po dostaniu się na studia może opuści miejsce zamieszkania, może opuści też miasto. Pewnie wielu przyjedzie do Krakowa, opuszczając swoje domy. I w jakiś sposób osiągnie tę niezależność, usamodzielni się. I oczywiście, że dobrze rozumiane słowo samodzielność jest bardzo ważne. Trzeba, żeby się usamodzielniać. Ale jeżeli się zidentyfikuje dojrzałość tylko z takim rozumieniem samodzielności, akcentując słowo samo, to człowiek nie staje się dojrzały, tylko staje się egoistą, kiedy o wszystkim myśli, że teraz potrafię to zrobić sam. I tylko ja. Bez relacji, bez odniesień, bez też jakiejś zależności od innych. Popatrzcie na tę dzisiejszą Ewangelię. Spróbujmy ją trochę przetransponować. Nie tyle, żeby ona nam mówiła o samym wydarzeniu krzyża i śmierci Pana Jezusa, ale spróbujmy tę Ewangelię odczytać z takiego punktu widzenia, jakby dziecko miało się właśnie usamodzielnić. I trochę taką osobą jest w tej sytuacji święty Jan. Pan Jezus umiera, można powiedzieć, nie? Odchodzi i mógłby przecież powiedzieć z wysokości krzyża do Jana: Janie, to jest taki moment w twoim życiu, kiedy musisz się usamodzielnić. 3 lata ci tłumaczyłem, jak żyć, co robić. Teraz jest czas, żebyś wziął odpowiedzialność za swoje życie. Zacznij, znajdź pracę, zacznij dorosłe życie, zrób coś ze sobą. Ale Pan Jezus mu nie mówi nic takiego. Pan Jezus mu daje kogoś, wobec kogo ma być zależnym. Daje mu Maryję i mówi, to jest twoja mama.
Też by mógł powiedzieć Maryi: mamo, no tak to jest, trudny moment, ja umieram, odchodzę, no ale każdy rodzic to musi w jakiś sposób przeżyć, że dziecko opuszcza dom, w jakiś sposób wtedy umiera w tej relacji rodzicielskiej. Więc no mamo, musisz sobie jakoś z tym poradzić, no tak to jest, tak to bywa. Ale też Pan Jezus nie mówi tego Maryi, tylko mówi jej: masz tu syna, którym się zaopiekuj, a równocześnie pozwól, żeby on się tobą zaopiekował. To znaczy wprowadza i Maryję, i Jana w relację zależności i bycia potrzebnym dla drugiego. Maryja potrzebuje Jana, Jan potrzebuje Maryi. Naprawdę nieporównywalnie trudniej być i żyć w zależności, która jest miłością, niż myśleć o życiu właśnie jako takiej niezależności, samodzielności w znaczeniu ja wszystko sam, ja sobie sam dam radę, ja będę miał swoje studia, swoje mieszkanie, swoje relacje, swoje życie. Drodzy, nie popełnijcie tego błędu, w którym wpadniecie w życie, które będzie pozbawione relacji i odniesień, także odniesień zależności. To tylko w pierwszym momencie się wydaje atrakcyjne. Wyjście z domu, w którym ograniczam relacje, zrywam relacje, w którym właśnie chcę się usamodzielnić. Choć pewnie tak będzie, że dla wielu z was będzie taki moment, w którym wrócicie do tej zależności, kiedy zrozumiecie, że pieniądze tak samo łatwo nie wpadają do portfela. No i potrzeba tej zależności od rodziców, chociażby w tym zakresie. Ale mam nadzieję, że zobaczycie, że potrzeba jej w znacznie ważniejszych wymiarach niż tylko kwestia utrzymania finansowego. To znaczy, nie chciejcie przeżywać życia w taki sposób, żeby dla nikogo nie być potrzebnym i żeby innych nie potrzebować. Nie, Pan Jezus nas uczy zupełnie czegoś innego. Być dojrzałym to być dla innych potrzebnym i umieć przyjąć pomoc innych. Bo nie damy rady sobie w życiu samemu. Bardzo szybko człowiek się roztrzaska, kiedy się chce całkowicie usamodzielnić, uniezależnić. Drugi wymiar dojrzałości, który też myślę, że często jest błędnie rozumiany, to myślenie, że dojrzałość polega na tym, że mogę robić co chcę.
Oczywiście znów w pewnym sensie tak jest, że człowiek dorosły ma wziąć odpowiedzialność za swoje życie i podejmować swoje decyzje. W dobrym rozumieniu tego wyrażenia, że będę robił to, co chcę, kryje się właśnie wolność do podejmowania decyzji i wzięcia za nie odpowiedzialności. Ale w błędnym rozumieniu kryje się niesamowita pułapka. Wyjdę z domu, to znaczy będę robił dokładnie to, czego nie chcieli, żebym robił moi rodzice. Będę robił dokładnie to, co do tej pory było mi mówione, że jest złem. Będę musiał wszystkiego w życiu spróbować, bo jak nie spróbuję, to skąd się dowiem, czy to dobre, czy złe. Za tym kryje się bardzo wiele niebezpieczeństw, które wydaje mi się, że często wpadają młodzi studenci zaraz po skończeniu matury, właśnie uniezależniając się, wiedząc, że rodzice będą wiedzieć tylko tyle, ile im powiecie, ile im przekażecie. Już nie będą mieli takiego wglądu. Więc można odrzucać autorytety. Autorytet rodziców, autorytet nauczycieli, autorytet Kościoła. Nikt mi nie będzie mówił, co mam robić. Ale to również jest bardzo prosta droga do tak naprawdę upadku i do utraty wolności. Bo wolność nigdy w ujęciu Pana Jezusa nie jest rozumiana jako możliwość robienia, co mi się tylko żywnie podoba. Wolność jest zawsze rozumiana przez Jezusa jako zdolność do wyboru dobra. Odrzucenia tego, co mnie wewnętrznie zniewoli, a wybrania tego, co pozwoli mi być wewnętrznie wolnym, nawet jeżeli okoliczności zewnętrzne byłyby bardzo trudne. To znów widać w tej scenie z dzisiejszej Ewangelii. Pan Jezus jest na krzyżu, więc wydaje się, że Jego wolność jest absolutnie skrępowana, że jest kimś, kto jest skrępowany, kto jest przybity do krzyża, kto nie może o sobie w żaden sposób decydować. A Jezus mówi, nikt mi życia nie zabiera, ja sam je oddaję. Jest kimś, kto jest wewnętrznie absolutnie wolnym, czyli zdolnym do dania siebie w miłości drugiemu. I dlatego Jezus dla nas chce takiej wolności, wolności od jakichkolwiek używek, żebym to ja mógł decydować o sobie, a nie żeby jakiś nałóg, alkohol, nikotyna, narkotyki, pornografia, masturbacja, żeby to one o mnie decydowały. Żeby nie było czegoś takiego, wobec czego ja nie mogę powiedzieć nie, bo jestem absolutnie bezradny i bezsilny. Dlatego Jezus chce tej wewnętrznej wolności. On chce dla mnie wewnętrznej wolności, żebym mógł sprzeciwić się nawet dużej grupie rówieśniczej. Nawet będąc w mniejszości poglądów, żebym mógł powiedzieć, ja myślę inaczej.
I moja wartość, i moja pozycja w społeczeństwie nie jest uzależniona tym, co inni o mnie pomyślą, jak mnie odbiorą. A wydaje mi się, rozmawiając ze studentami jako duszpasterz akademicki, że to jest jeden z najpoważniejszych problemów na początku studenckiego życia, gdzie nawet wychodząc z domu z całym systemem wartości, z doświadczeniem formacji, relacji z Panem Bogiem, z pewnymi postanowieniami, bardzo szybko to potrafią młodzi stracić, właśnie wchodząc w nową grupę rówieśniczą, która myśli inaczej i nie mają siły i odwagi do tego, żeby powiedzieć: ja tak nie chcę. Ja myślę w inny sposób. Do tego potrzeba niesamowitej wolności, żeby obronić w sobie wartości i nie stracić ich pod wpływem myślenia innych. I w końcu trzecia, może ostatnia rzecz. To być dojrzałym to często wydaje się właśnie wchodzić na taką drogę odnoszenia samych sukcesów. Od matury już tylko droga ku karierze. Świetnie zdana matura, dobre studia, dobra praca. No tylko, że nie zawsze to tak wszystko wychodzi. Oczywiście mam świadomość, że teraz wstępuję na bardzo grząski grunt mówić przed maturą o tym, że nie zawsze to wychodzi. Ale nie chodzi mi tu o to, żeby straszyć, tylko o to, że wydaje mi się, że znacznie bardziej być dojrzałym oznacza nauczyć się radzić sobie z porażkami, niż żyć w mglistym przekonaniu, że życie będzie tylko utkane z sukcesów. Że jesteśmy już trochę społeczeństwem, a właśnie im młodszy, tym bardziej jesteście społeczeństwem ludzi, których próbuje się bronić przed jakimkolwiek doświadczeniem trudności i porażki. System wychowawczy też coraz bardziej idzie w tym kierunku. Byleby moje dziecko nie dowiedziało się, że czegoś nie umie, że czegoś nie potrafi, że w czymś jest słabe. Próbujemy obronić nas całkowicie przed porażką. Tylko że życie dorosłe bardzo często jest związane z radzeniem sobie z porażkami. I tymi na studiach, z pierwszym oblanym egzaminem, może z niezdanym rokiem. I doświadczeniem porażki w jakichś relacjach, kiedy staracie się znaleźć drugą połowę, podrywacie jakąś dziewczynę i dostajecie kosza, który bardzo boli. Z doświadczeniem składania wielu CV w przekonaniu, że nie ma lepszego kandydata na to miejsce pracy i po raz kolejny słyszycie: oddzwonimy do pana albo oddzwonimy do pani i nigdy ten telefon nie zadzwonił.
Z doświadczeniem właśnie też w pracy zawodowej jakichś trudnych słów, traktowania przez szefa, w którym trzeba sobie jakoś z tym poradzić, z problemami różnego rodzaju potem w życiu, relacji, małżeństwie. Życie naprawdę jest utkane z problemów, kłopotów, też porażek. Także w życiu naszym duchowym nasze upadki, nasze grzechy też są doświadczeniem porażki i upadku. I Jezus uczy, że dojrzałość polega nie na tym, żeby z życia całkowicie wyrugać i wyrzucić jakiekolwiek doświadczenie porażki, upadku, ale że dojrzałość polega na tym, że się nie poddam, tylko spróbuję wstać z Jego pomocą, przy Jego łasce i będę walczył dalej. I będę wyciągał wnioski i będę się uczył z tych doświadczeń. I nie dam sobie odebrać nadziei, bo to ona mnie będzie pchała do przodu. Że ostatecznie klucz nie jest w samych sukcesach, ale największym sukcesem jest naprawdę włożenie serca w to, co robię. I za każdym razem nie mam sobie zadać pytania, jaką mam ocenę, tylko zadać sobie pytanie, czy naprawdę się do tego przygotowałem, czy naprawdę włożyłem w to serce, czy zrobiłem wszystko, co możliwe, żeby to się udało. Bo życie dojrzałe polega na odkrywaniu prawdy o sobie. Prawdy o tym, co we mnie piękne, ale też prawdy o tym, co we mnie jeszcze jest słabe, nad czym muszę pracować, co muszę rozwinąć. To jest też część prawdy o nas, potrzebna do dojrzałego życia. Kochani, chciałbym was też zaprosić do takiego miejsca w Kościele, które jest właśnie przeznaczone dla was, tych, którzy teraz kończą szkołę średnią i rozpoczną niebawem edukację na studiach, do duszpasterstwa akademickiego. Ja jestem duszpasterzem akademickim w Kolegiacie Świętej Anny, nieopodal, ale jest jeszcze kilka innych duszpasterstw w Krakowie. Chodzi o to, że to jest miejsce, w którym buduje się relacje i przeżywa się ten czas studiów nie w uniezależnieniu od innych, ale w budowaniu pięknych, dojrzałych relacji. To jest takie miejsce, w którym można też swoje porażki, upadki przeżywać przy Panu Bogu i z pomocą innych ludzi. Widząc, że to nie tylko ja upadam, ale inni też mają swoje słabości, więc mogą mi pomóc. W końcu to jest takie miejsce, które mnie wspiera w tym, żebym nie wpadł w pułapkę myślenia, że wolność polega na robieniu, co mi się żywnie podoba, ani nie wpadł w pułapkę gdzieś tam takiego konformizmu wobec środowiska, ale jest takim środowiskiem, które żyje wartościami i wspiera i pokazuje, że są obok mnie inni, którzy myślą podobnie, dla których Bóg jest ważny, dla których wartości chrześcijańskie są ważne. Nie jestem w tym sam. Pomyślcie o tym, żeby mieć dalej swoje miejsce w formacji, swoje miejsce w Kościele, ale też swoje miejsce, które wam pomoże w stawaniu się dojrzałymi ludźmi. Na koniec mszy świętej studenci z duszpasterstwa będą też wam dawać ulotki o wyjeździe wakacyjnym, takim wprowadzającym w duszpasterstwo. Bardzo serdecznie was zapraszam na niego. Tak najlepiej wejść we wspólnotę, poznając ludzi, spędzając ze sobą czas, żebyśmy stawali się faktycznie dojrzałymi osobami. Jedna studentka kiedyś mi powiedziała, że jak napisała maturę i szła na studia, to miała takie marzenie. Wydawało jej się, że być dorosłym to właśnie znaczy móc zrobić to, czego nie było szans zrobić w domu. I dla niej to oznaczało móc zjeść na śniadanie lody, bo nigdy mama by się na to nie zgodziła. Jak mi o tym opowiedziała, to było w okresie grudnia, roraty i zawsze w duszpasterstwie mamy śniadania po roratach. No i wtedy pomyślałem, a czemu nie spełnić takiego marzenia? Więc któregoś dnia po roratach było śniadanie z lodów dla wszystkich studentów. Więc są też takie marzenia, które można spełnić. Nie wiem, czy jej mama się o tym dowiedziała, ale w ten sposób ona trochę bardziej poczuła się dorosłą, bo mogła zjeść lody na śniadanie. Życzę wam, żeby ten czas wchodzenia właśnie w tę dojrzałość zaczął się od tego sukcesu, jakim jest zdanie matury, ale też przede wszystkim włóżcie po prostu w to serce. To już będzie wasz największy sukces. Amen.